I?
Jakim cudem?
Haha, przeżyłem! <laughs> Nieźle, nie?
O.
Yeah! <laughs> A, to mi się bardziej podoba. <laughs> Ej, znowu? Łe!
<laughs>
A, dam radę, dam radę. <clears throat> Proszę, helikopterem ciężko. Dam radę.
Jesteś szybszy ode mnie.
Nie, niedługo, niedługo mi się zwolni. Ło, góry.
Nie. Nie, o wiele szybszy jesteś ode mnie.
Yeah. Nie, nie ma żadnej zabawy.
No to dawaj w górę, ty. Leć do góry.
Czemu do góry?
No jak najwyżej. Dawaj na osiem i pół tysiąca metrów leć.
A skąd będę wiedział, że jest osiem i pół tysiąca metrów?
No, w kabinie musisz widzieć.
Hmm. Nie wiem, tyle jest tych tutaj obrazków, nie wiem, o co chodzi.
Alt, masz coś takiego.
A, faktycznie, jest coś.
Tylko że ja tak wysoko nie mogę lecieć, kurna.
<laughs> Chcesz skakać na spadochronie?
Ja już skoczyłem.
Co?
<laughs>
<laughs> Damn you! <laughs> Nie, to znowu ta przeklęta wyspa, nie!
Yeah! <laughs>
A.
Nie, wyląduj i dawaj na te. Z helikoptera razem skoczymy.
Eee, ale ja już jestem. Ja w tym samym momencie...
A gdzie helikopter?
E, pewnie gdzieś nurkuję.
Aha. <laughs>
<laughs>
trzy i pół tysiąca.
Czy że jeszcze wyżej da polecieć?
Na osiem i pół.
Bo na jaki widok, jaki księżyc, patrz. Nieźle, nie?
O. siedem tysięcy. osiem tysięcy. I koniec. osiem sto.
Już więcej nie poleci?
Nie. Jest baza wojskowa. Ewentualnie lecimy w dół. Kto pierwszy <laughs> otworzy spadochron? <laughs>
A kto pierwszy otworzy spadochron, ten przegrywa.
Tak.
<laughs>
<laughs> Ale nie można, wiesz, trzeba, trzeba przeżyć, nie?
Okej.
Tak czy siak. Trzy, dwa, jeden, go.
I spadła. O, siema.
Siema.
Weźmy, spróbujmy się siebie złapać. <laughs> Nie, nie da się. Jeszcze raz. Jeee.
O, kto pierwszy spadnie?
<laughs>
Zobacz, helikopter leci koło nas. <laughs>
Przegra, przegra. O! Gdzie pan jest? O! No i, i, jestem nad tobą.
Gdzie jesteś?
I?
Jakim cudem?
Haha, przeżyłem!
Ej, zagapiłem się na ciebie i zapomniałem otworzyć spadochron.
<laughs> Jeszcze raz?
<laughs>
Trzy, dwa, dwadzieścia, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, piętnaście, dwa, jeden. Skok!
A co mieliśmy zrobić? A, skoczyć. No dobra, skacz. <laughs>
Nie, ty pierwszy skok.
Skacz.
Nie, ty skacz.
Skacz.
Nie. Ty skacz pierwszy. Trzy. Na, znaczy na, na trzy, czy, znaczy na trzy, czy po prostu...
Trzy, cztery.
A, w ten sposób chcesz, no dobra. To trzy, cztery.
<laughs>
Zemił. Dwa. Jeden. Znaczy nie, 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 tabliczka. Trzy, cztery.
Aha.
Aha. <laughs> Fuck you. Panie, jak ty wysoko jesteś jeszcze.
Oj.
O!
<laughs> Za daleko.
Dawaj, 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 dawaj. Wow! Ciekawe, czy dałoby się trafić. E, panie, grunt się nam zbliża.
Widzę.
Woda. <laughs> Chyba. E, uda się dotknąć?
A!
A, przegrał.
Aha!
Eee. Eee, co pan robi z tą pokawką?
Gotcha, bitch!
<laughs>
Surprise, motherfucker!
Nie ma.
No, przewrócił się, no. <laughs> Co za kretyn.
<laughs> Yeah! <laughs> A, to mi się bardziej podoba. <laughs> Ej, znowu! Łe!
Pytanie, czy teraz wiedzie.
Zdaję, że one za... O, jednak.
Aha.
Ja też. Tylko może nie w idealnym stanie wylądowałem.
O, o, stój, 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 stój. Prrr.
Dawaj, dawaj, dawaj. Tylko pamiętaj, nie, nie za bardzo ciągnij ten.
<laughs>
Spróbuj wyrównać.
Leci!
Co?
Za tą, za tą, za tobą. Ach!
O!
Gotcha, bitch!
Ej!
Jej! <laughs>
Ale wyrównałem przynajmniej lot. Przynajmniej teraz nie spadam, teraz lecę w górę. O.
Lecę do ciebie.
O, o.
O! <laughs>
Damn you. Chciałem się jeszcze pobawić. Damn you.
Ej.